No cóż, święty Paweł mówi, nie wystarczy nie grzeszyć, nie wystarczy nie popełniać grzechu. Jest bardzo wiele osób, na przykład, które nie piją alkoholu, nie piją go w taki sposób, który by uwłaczał ich godności. Ale równocześnie, nie pijąc alkoholu, te osoby potrafią pielęgnować w sobie ogromne obszary złośliwości, bezwzględności, chciwości i tak dalej, i tak dalej. I co z tego, że nie grzeszą, ale tak naprawdę pozostają dalej w służbie tego, który chciałby ich wykorzystać. W momencie, kiedy rezygnujemy ze zła, prosimy Pana Boga o usunięcie tego zła nie tylko na poziomie naszej winy, ale również na poziomie naszego serca, gdzie rany są pootwierane i Pan Bóg jest w stanie z balsamem miłosierdzia zalać te rany i zasklepić po to, żeby zły nie miał gdzie swojej brudnej łapy wkładać. Jeżeli tak się dzieje, to wtedy stajemy na służbie Pana Boga. To wtedy my siebie uświęcamy, ale równocześnie przez to Pan Bóg może również uświęcać innych ludzi, ponieważ my do tych ludzi docieramy. I dlatego bardzo ważne jest nie tylko niegrzeszenie, ale również świadome usuwanie zła po to, żeby służyć Panu Bogu.